Smęczur podobno jest na Cayo Perico. Trop prowadzi na tą tropikalną wyspę opanowaną przez kartele. No to nieźle. Mimo wszystko płyniemy tam z Sergiuszkiem. W sumie to sam płynę, bo sztorm był i wszystkich oprócz mnie i Escobara wyrzuciło do wody. Sergiusz to twardy gość, na pewno sobie poradzi. Gorzej z tymi biednymi ludźmi, którzy wpadli razem z nim. Nieważne, ja muszę się skupić na tym, by znaleźć Smęczura na tej przeklętej wyspie. Cześć mordy, z tej strony Kaluch. Witam was w kolejnym odcinku Gdzie jest Smęczur i widzieliście intro na pewno. I moi drodzy, ja jestem totalnie zaniepokojony. Co prawda Sergiusz na pewno sobie da radę w wodzie, ale ci ludzie, którzy tu płynęli, to jakaś masakra. Tylko ja zostałem na tej łajbie, o co tu chodzi w ogóle? Kolor włosów mi się zmienił, zmoczył mi się, brudny mam jakiś w ogóle, nie mam pojęcia, o co chodzi. W każdym razie no Escobar jest jedyną osobą, z którą się tu mogę skontaktować, nawet nie wiem, czy on faktycznie tak ma na imię, ale Cayo Perico przed nami, liczę na to, że moi drodzy znajdziemy tutaj Smęczura. Zostawcie łapę w górę, jeśli podoba wam się odcinek, a ja już odpowiadam Escobarowi, bo, yy, że tak powiem, chyba wymaga odpowiedzi ode mnie.
Siemano?
Halo?
Halo?
Escobar.
No?
Co ty, co ty, chłopie, plecy masz pokrwawione jakieś.
Słuchaj. O, to są bitwy do tego, yy, rany wojenne. Biliśmy się...
Mhm.
No, no, nie.
Zgubiłeś wszystkich ludzi, ty jesteś debilem, nawet, nawet swojego szefa zgubiłeś.
Słuchaj. Szef se poradzi. Biłem się z Megalonem, proszę pana.
Co?
Halo, a pomocy.
Megalonem się biłem i kurde, chyba drugi Megalodon do nas zaraz zawita.
Ty.
Halo, co tam słychać? Halo, dzień dobry.
<laughs>
Siemano, dawaj, pakuj się, ty też na truskawki do Holandii?
Tak, ja na wakacje.
Co ty zwania? <laughs> Skąd on się tu wziął? Ja coś kojarzę ten głos. Ty, Escobar, płyń. Zostaw go tu.
Halo?
Dobra, ty, poczekaj w sumie. Ty, gdzie on? Co on? Ty, dostał się!
Привет!
Priwiet.
Ej, o, a to ty!
Wania?
A привет.
Co ty tu robisz, idioto?
A na wakacje przyjechałem.
A, i na pontonie cię zgarnęliśmy, przecież by cię coś pożarło zaraz.
A nie, już wywalczyłem co swoje.
Coś złowiłeś chociaż?
I nie, jakiś megalodon podpłynął.
Co ty tu robisz, no?
Wakacje firmowe, przysłali mnie z roboty.
To, to ty w policji robisz teraz. To ty lamus jesteś, nie gadam z tobą. Idź se tam na truskawki, frajerze.
Aha, aha, aha.
Policji pan?
Escobar, to jest policjant!
Dobra, za burtę. Za burtę!
Ale... Aaa!
Ty, a szef cię nie zabije za to, że masz tak mało ludzi?
Jest nas dwójka, nie?
To może się przyda, może go, wiesz.
Może się przyda, no zobaczymy jeszcze, nie? No spytamy się szefa, nie? Czy będzie zadowolony z naszych darów, nie?
A myślisz, że ten smęczur to tu będzie?
No będzie, będzie, raczej, będzie.
No to dobra, uff. Moi drodzy, Maciek podobno jest na tej wyspie i Escobar cały czas to powtarza.
Gdzie tu jest wjazd? Tutaj, dobra. To poziom wody się powiększa, widzę.
<laughs> Nie wiem, co on tam kombinuje.
Kurde, prawie wyspę zalewa. Widzisz to?
Nie wiem, czy Wania serio wysiadł.
Bomba?
Czy się ukrywa gdzieś tu. Przecież kazał wyjeżdżać stąd.
Cii.
Dobra, słuchaj, pomogę ci. Już nie powiem, że jesteś gliną, jak pomożesz mi.
Nie. Okej, dobra.
Słuchaj, yy, Sergiusz wypadł na sztormie.
No. Okej.
No nie okej, właśnie, do dupy.
Aha.
O kurde, źle zawróciłem.
A, a to, to co ja mam z tym zrobić?
Escobar jest pod wpływem. No nic, spokojnie. Zejdziemy na ląd i będziemy szukać Smęczura, okej?
Okej. A ty mi też pomożesz w czymś?
W czym?
Nie, no, no ogólnie to...
A, awans potrzebuję dostać.
No i, no dobra, i co, co?
No i wysłali mnie na infiltrowanie wyspy.
Dobra, to będziemy flirtować, chodź.
I, dobra, będziemy.
Chyba, chyba dopłynęliśmy. Escobar, to tu?
No niby ta, ale nie, nie dopłynęliśmy do końca. No dobra, wystarczy, chodźcie.
<laughs> Chłop się zaciął tu w tym, na mieliźnie utknął, co jest grane?
Chodźcie, chodźcie.
Moi drodzy, co jest z tym Sergiuszem? Gdzie jest Sergiusz? Mam nadzieję, że się dziś pojawi też. A!
Kurde, Błażej.
Dobra, jestem.
Chodź, chodź.
Jednak nie wyskoczył ten policjant. Ja żartowałem, on nie jest w policji.
A.
Dzień dobry.
Kim jesteś? Jak się nazywasz?
Ja go nie znam.
Mario Christoph.
Wierzę ci, chodź.
Jezus, ile, jakie fale.
O, po Megalodonie, jak zabiliśmy go, to on wezwał falę dla swoich obrońców i teraz nas, kurde, bogowie nas yy, biją nas, nie? Falami.
Ale gówno.
A jak pan się nazywa?
Gangster.
Escobar, nie widzisz na plecach?
A,
Gangster. Dla nieznajomych gangster.
a, a ten numerek to co oznacza?
Nie mam I Q.
<laughs> A co my tu właściwie robimy? Czemu tych ludzi transportowałeś? Oszukiwałeś ich wszystkich.
Nie, oni, oni wiedzieli.
Co wy tu wydobywujecie? Możesz mi powiedzieć prawdę, no przecież się sam zapisałem tutaj.
Owoce, owoce, owoce wydobywujemy. Owoce czystej pracy z waszych rąk.
A jakie?
Będziemy pracować? Co?
No?
Ciężko?
Nie, łatwiutko, lekutko będzie fest.
No to git. <laughs> Ja pierdzielę.
Zaraz czekajcie, idę po furę, jak coś, zaraz będę, stójcie tutaj.
Dobra, możemy uciec chyba.
Nie uciekajcie, bo was słyszałem.
Y,
Kurde, dobra, spalili, spaleni jesteśmy.
no.
Spokojnie.
Ty, wiesz co mnie zastanawia?
Co?
Czy on naprawdę się nazywa Escobar?
No chyba tak. Możesz go przyskrzynić, to byś dostał awans, jakbyś Escobara złapał.
O kurczę. Zapraszam.
Ty, to jest dobry plan, Wania.
No.
Chodź, chodź, chodź.
Daleko jeszcze?
Dopiero co wyjechaliśmy, spokojnie.
No to gdzie nas wieziesz?
O, do tajnej wioski.
Do Smęczura?
Tak, tak.
Tak?
Tak.
Naprawdę?
Tak, tylko gdzie, które to było? Tutaj, dobra.
A ty go nadal szukasz?
Kurczę, faja.
Po to tu płynę, sam się sprzedałem, idioto.
A daleko jeszcze?
Nie, to zaraz już tutaj, ostatni zakręt.
Widzowie, szukamy Smęczura, miejmy nadzieję, że zawiezie nas do Smęczura, bo jeśli nie, to wkopałem się w jakieś roboty. Błażej Bomba będzie miał przypał. A gdzie jest Sergiusz?
Daleko jeszcze?
Już dojeżdżamy. Jezu Chryste. Widzicie to? To są moje umiejętności. Jazda.
Y, Panie Escobar?
Słucham, słucham.
A, a mogę prosić kawę latte?
Ja pierdzielę, poczekaj chwilę, kurde, faja. Przepraszam. Siemanko.
Co, dojechaliśmy?
Dobra. Tak, już jesteśmy, zapraszam.
<laughs> Jezus, jaki obóz pracy tu jest. Jezu, nad kobiety pracują. Gdzie on nas zabrał?
Siemano, siemano, jak tam praca idzie?
E, w porządku.
Хорошо, хорошо.
Tak.
O, привет, towarzyszy!
O, tam panie czat. Gdzie
Uuu.
Uuu.
Jestem czat.
Co jest grane?
Czot, puść mnie. Czot, puść mnie.
Czat. To jest czat, po prostu czat.
Czot, puść mnie.
Привет, Chad.
Zrozumiano, jestem czat. Czat w Brazylii.
Mister Gangster, czy to nowi pracownicy?
Tak, tutaj dwójka nowych pracowników, świetnie.
Dwójka tylko? Co ty?
No, i resztę pożar megalodon.
Ale debil, weź mu coś powiedz.
O!
Jaki, jaki, jaki megalodon? Co ty znowu wygadujesz?
Ale masz se...
Znowu, że się czegoś naćpał?
Ale masz nosek.
Nie, Nie.
Mogę cię podrapać?
Jeden wielki rekin. Rekin błękitnomorski.
Dobra, nieważne. Do roboty już! Wzięliby się przykład z Chada. On zawsze taki poukładany.
O. A, jestem
Wrac-
Chłopak.
Chad w Brazylii. A Chad!
Do roboty, nie?
No, zbierać
No dobra.
Lucky Chad!
te truskawki.
Co mam, co mam zbierać?
Lucky Chad.
Truskawki.
<laughs> Wygląda. A pan to kim niby jest, że nam tu rozkazywać przyszedł?
Właśnie dobre pytanie.
Lucky.
Chcesz się, jak zaraz nie zaczniesz ich zbierać, to się dowiesz, więc swój wybór.
Ania.
Ale przepraszam bardzo, poprosiłem pana Escobara o kawę latte i kawy nie dostałem.
Słucham.
Latte, macchiato.
Dobra, idę po kawę lata.
Chcesz zaraz dostać tym toporem przez łeb?
On myśli, że jest na... <laughs> Myśli, że jest na wakacje.
U, nie bardzo. To ja.
Ej, jestem Chad.
To do truskawek mi się bierz!
Jestem Chad.
Chodź, czad.
Dobra, dobra, spokojnie. Czad, a ty kim jesteś?
Czad, chodź, chodź, zrobisz mi kawki.
Idź, Czad, spierdzielaj stąd.
A, gdzie jesteś?
Jestem Chad w Brazylii.
Kurde, masz, o tu.
Ty, Wania.
No, nie.
Weź tego Czada tu.
Okej, okej. No.
Yy, żółto, żółte spodnie. Masz kawę,
Pa, przyniósł ci kawę.
A, a byłby się jeszcze cukru mi dosypać?
latte, masz. H M. Dwie łyżeczki.
Siema, jestem Chad w Brazylii.
Okej, dobra.
No ty sobie chyba żartujesz, idioto, że ty mu kawkę dajesz.
Dobra, ja się rozejrzę.
Sorry, panie, już idę po dla ciebie.
Jest.
Do roboty się brać.
Ty, musimy zrobić rekonesans.
To, to jest... No. Okej.
Dowiedzieć się, gdzie jest smęczur, no ale udawaj, że pracujesz.
Mhm.
Ja też będę udawał.
Okej, okej, okej.
Dobra, widzowie, trzeba zrobić naprawdę wywiad. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. O kurde, to jest boss, to muszę na niego uważać. On jest tu szefem, z siekierą chodzi. Sza...
Dzień dobry, jestem Chad.
Czy... <laughs> Tam Wania, patrzcie, co Wania robi.
Dobrze, dobrze, czad, rób, rób.
Wania zwraca na siebie uwagę.
Kurde.
Proszę.
Sorry.
Psst, debilu.
Co?
Chodź.
Idę.
Lucky Chad.
Słuchaj, gościu.
Co?
Dobrze się czujesz?
Nie.
No widać trochę.
Kurde, co pan?
Y, y, słuchaj, szukam takiego gościa. Nazywa się Smęczur. Widziałeś go może tutaj?
Kto? Nie no, jak?
Smęczur. Smęczur Maciek.
Nie, nie znam.
Y, takie ma blond włosy.
Jakie?
Blond włosy, blondyn. I on tak mówi, cze.
Ale Jezus ma... Nie!
Co?
Ja pierd... Nie, nie on! Nie może go tu
O kurde.
Co ty robisz?
być. Niech stąd spada.
Coś ty, chłopie, oszalałeś? Boisz się go?
No, jakim... Ale kim on jest? Przecież on mnie bił.
Czy znasz go? Jest tutaj.
No jest, no, ale nie... Nie wiem gdzie.
Dobra, ty na bank coś wiesz. Spotkamy się później. Dobra,
Cześć.
Siema, jestem Chad.
Maciek tu jest na pewno.
A ty jak masz na imię?
Czad.
Kurde, panowie, do roboty, a nie się obijać.
No, robimy, robimy, chodź, czad.
Właśnie, kurde. Ja jestem czas, kurde, nie?
Czad, czadowy, chodź.
Zaraz inspekcja, ile nazbieraliście truskawek.
Chodźcie tu, będziemy łopatą kopać. Czad, ty znasz Smęczura?
No. O, kto to?
Ten taki blondyn, Smęczur Maciek.
Co?
No.
Panie Wania.
Jezus Maria. Psst, a ty, baba, znasz Maćka Smęczura? Baba!
Jakiego smyczura?
Maćka!
Nie, nie, nie wiem. A może wiem. Może, może go widziałam, może, może nie?
Czy dobrze się czujesz?
Nie wiem. Może był, a może nie było.
Co wy gadacie? Halo, do roboty się nie zagadać.
Przecież kopiemy, debilu! Co jest grane? Oni się boją Smęczura wszyscy. On się jakiś terror tu. Patrzcie, jak wszyscy pracują, o ta hell.
Co ty do cholery jasnej robisz?
Wania jeździ. <laughs>
Wysiadaj z tego, to moje.
Towar wożę.
Słucham? Wysiadać.
Towar, towar wożę.
Wysiadać.
Proszę pana, oni nie pracują w ogóle.
Ale sobie, Wania, nagrabiłeś chyba.
I co nie pracuje? Ty, czad.
Mogę... Mogę pojechać, ja jestem Chad w Brazylii.
Ale mnie wkurza ten czat.
Zostaw czat.
Jestem Wania z Rosji, ja też chcę jechać.
Wysiadaj. Słuchaj mnie.
No.
Sobie już się nagrabiłeś.
A co ty?
Gangster, bierzemy go.
Wania?
Gdzie go bierzecie?
Resztę zapraszam.
Ej, ej,
Spokój się, spokój się,
E.
Zapraszam na tak zwaną egzekucję.
Wania.
Co?
Co?
Nikt mnie nie będzie egzekutował.
Spokój się.
Na pewno nie dzisiaj.
Ha, ha, ha.
Wsiadaj do suwa, wsiadaj do suwa.
Nie śmiej się z niego, debilu!
O, jestem czad w Brazylii.
A jestem Wania z Rosji.
Wsiadaj.
Ale z Rosji.
Hej, hej, czekajcie, gdzie go zabieracie? Ja też chcę. <laughs> Ja pierdzielę.
Resztę pracowników zapraszam za nami.
Co jest grane? Jaka egzekucja?
Idioto, nie po polu.
Jaka egzekucja?
Konie odraż.
Co wy gadacie?
Dla przykładu.
A jak się pan nazywa? Panie. Ty. Panie Morales, zna pan Smęczura Macieja? Maciek Smęczur. <laughs> Krótnie, krótnie umie jeździć pojazdami. <laughs>
Byłem kiedyś w Asgardzie.
Tak?
Patrzcie, jak on jeździ.
Kogo widziałeś?
Nie zgadnij.
Escobar się chyba za bardzo porobił.
Dlaczego chcecie mnie egzekwować?
Kurde, właśnie dlatego.
<laughs> Ta wyspa jest nienormalna, widzę.
Niewychowany, nie umie się zachować.
Kurde, panowie.
Tragedia.
A, wypadłem.
Spokojnie.
To biegnij.
Byliśmy.
<laughs> Ja pierdzielę. Uff.
Czat! Wysiadać.
Czad jest dużym dzieckiem.
Ej, jestem czad.
Czad, a umiesz coś powiedzieć innego niż to, że jesteś czad?
Tak. O!
E, co ty?
Spokój!
Malowałem obraz.
Wysiadaj, teraz dołączysz do Ruska.
No dobra, co, po co żeście go tu przy, przynieśli?
Klękaj na kłodzie. Rusek.
Co mam robić?
Klękać na kłodzie.
Ty uklęknij.
Ja z Rosji, tak cię zwą?
O kurde, co wyście mu zrobili?
Trochę z niego pociekło. Odsuń się.
Wania! Wania, wstawaj! <laughs> Jak Wania leży, patrzcie.
Dobra, kto ci pozwolił wstawać na ziemię? Odsunąć się, widownia.
Możesz go tak nie bić, idioto?
Dobrze mu tak.
Coś ty powiedział?
Nie pracował.
To czad powiedział.
Ja jestem czad z Brazylii.
To nie powiedział czat.
Jezus, oni tłuką Wanię, zabiją Wanię.
Ale pięknie dziś wyglądasz, piękne masz włosy.
Widzowie, ja nie wiem, jak ja mam zareagować. Ej, trzeba go powstrzymać.
Uspokój się.
Dobrze, dostał karę, teraz wracać do roboty mi już. Na piechotę.
Czemu go pobiłeś? Co z nim?
Jeszcze jedno pytanie. To ci przywalę.
Mogę pojechać wózkiem?
Ty, czat, możesz.
Wania, Wania, Wania!
Jeszcze przejadę tego śmierdziela, chodź kotku, jedziemy.
Pamiętaj, żyję chyba.
Żyjesz, Wania! Co ty robisz? Co ty robisz, czad?
Moje udo!
Dobrze.
Dobrze, czat, dobrze, czat. Dostaniesz dzisiaj dodatkowe jedzenie tygodniowe.
Ej, jestem czad.
Do roboty wracaj.
Escobar co odwalił, widzowie. Wania!
Pamiętaj, tam gdzie światło nie dochodzi, tam będę ja.
Tam też będę ja. Chodźcie.
Escobar, przejechałeś mu po głowie, idioto.
To nie ja. To tylko się znowu.
Do roboty, do roboty.
Matko.
Jedną osobę mogę zabrać, chodźcie.
Co to jest jakiś koszmar. Ja nie chcę tu już być.
Spokój się, Błażej. A co ty robisz?
Czat, na ręce mnie weź. Czat.
No
Czat.
Mogę ja pojechać?
Nie.
Czat. Masz mnie zanieść na pole. Zanieś mnie.
I co ja mam tu pracować?
Słuchaj, no coraz tak, do wieczora poczekamy, wtrącimy do klatki, wiadomo.
Mnie?
Nie? Yy, no tak, nie? A co ty myślałeś?
Ej, jestem czad.
Puszczaj mnie, czat, już.
Masakra.
Serio nie mogli dać nas do różnych klatek, tylko siedzimy wszyscy w czwórkę? Przecież ja nie wytrzymam z tym czadem więcej.
Ej, jestem czad.
Zamknij się.
Brazylii.
Siemano, Smęci Boy, słuchaj, mam do ciebie tego pytanie, nie?
Cii, słyszycie to?
Słuchaj, y, takich
Gdzie?
Przepuść mnie, cicho.
dwóch y, tego neandertalczyków, prepersów y, z tej tej, z tego stanu, nie? San Andreas obok nas, się pytali o ciebie,
Nawet dziury są.
Prepersów?
nie?
Zamknij się.
Tak, y, prepersów, no.
Peppers? Ja nie wiem, o co chodzi.
Y, jakiś Błażej Bomba? I...
Boży bomba?
Nie, Błażej Bomba, jakoś tak. I drugi miał taką kitę do tyłu, nie? I czarne włosy, płacze. Płacze albo makijaż.
No dobra, no i, no i co cię to obchodzi? No i co?
No się, się pytają o ciebie, szukają cię podobno, nie?
No a czemu się cię pytają o to?
Nie wiem, nie wiem, sorry, sorry mordzia.
No a ja wiem, no sama wiecie, ja tu pracuję sobie uczciwie, zarabiam na życie, które chciałem zmienić.
Czy ja dobrze słyszę, widzowie?
A poza tym mów do mnie no, normalnie, mów do mnie Marek.
Dobrze, słuchaj, pytanie do ciebie. Ile dzisiaj ogarnąłeś tam człowieczeństwa do naszej osady? Do naszego człowieczeństwa, do naszego grodu.
Kogo? A bo mi nie powiedział nikt z rana, skąd ja mam ich wieść.
No jak to skąd? Stamtąd gdzie ja?
To Maciek.
Stamtąd skąd jest Błażej Bomba i ten drugi.
A, czyli że ja mam tam iść, tam latać i ich zwozić?
No?
To nie jest robota dla mnie w ogóle, mi się to strasznie nudziłoby mnie to.
Ale to nie ma innej roboty dostępnej.
A mi tu mówiono, że ja tu będę mógł y, jakieś y, rośliny? Coś z roślinami mówiono mi na rozmowie rekrutacyjnej.
Kto?
Też, ale to nie było główne zadanie.
A, no to no gówniana ta robota, to ja rzucam to ścierwo. Wypieprzam stąd.
Słuchaj, nie, nie tym tonem, nie tym tonem, Smęci Boy.
Ja wypieprzam stąd i mnie to nie interesuje. Y, jak ja mam w ogóle stąd y, pójść, bo to nie, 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 nie rozumiem za bardzo.
Słuchaj, ja to zawiadomię do wyższego stopnia.
To se zawiadamy.
Do, do przełożonego.
Dobra, frajerze, no dobra, elo, elo, no dobra, idę.
A wiesz, co jest przełożony?
Dobra, nie będę z tą dyskutował, bo zamulasz pałę tu cały dzień, nie wiesz, o co chodzi. Ja nie będę pracował z takimi ludźmi i ja y, idę teraz, żegnam.
Dobra, żegnaj, adios,
No i elo, no i, no i siema,
Jestem czad.
sayonara.
frajerze.
Nie, to ja się żegnam, nie ty.
Co za cienias.
Maciek żyje. Maciek jest na Cayo Perico. Maciek jest kilka metrów ode mnie. Jak się stąd wydostać? Macie... Macie jakiś pomysł, jak się stąd wydostać? Hej, może rozbujemy tę klatkę?
E, nie rady.
Bujaj.
Próbowałem.
Nie wiem, co zrobić, no. Postarajcie się, tam jest mój przyjaciel, ja muszę z nim porozmawiać. Zaraz tamtąd odejdą.
Powiem ci ważną rzecz, jak stąd wyjść.
Jak?
Ej, jestem czad.
Zabijmy tego czada najpierw, zanim stąd wyjdziemy.
Ej, ps, ps.
A, nie bij się.
O!
Ej!
Nie bij mnie. Co jest?
To jest.
Mam klucz.
Kto to powiedział? Kto tu jest?
Halo.
To ja.
A ja czat jestem.
Pytałeś mnie o jakiegoś smęczura. W- wiem, że on tu jest.
Gdzie, nie widzę cię. A jesteś!
Gdzie ty jesteś?
Na dole, baba. Masz klucz? Otwieraj.
Mam klucz.
A skąd znasz smęczura?
Nie wiem, był tu. Był dziwny.
Nieważne, otwieraj, bo muszę go dogonić. Wiesz, wiesz, że przetrzymuję
Zabiją nas, jak się dowiedzą.
Wychodźcie, wychodźcie.
więźniów?
Nie mam zielonego pojęcia, wiem tylko, że on tu był.
A gdzie jest szpital? Czad, ty będziesz wiedział.
O, szpital jest blisko portu.
O. Daj, zaprowadź mnie, czad, do portu, proszę.
Nie ma sprawy. Zapraszam.
Escobar!
O! Przepraszam, jestem czat!
Dobra, bijcie go!
Jestem czat!
Zostawcie mnie, dobra, spokojnie, spokojnie, kurde, kurde faja, kurde faja.
A. <laughs> Escobar obrywa.
Jestem czat!
O nie, on strzela. Ja pierdzielę, pozabijał ich. Punkt medyczny to tutaj. Ktoś biegnie. Czad! Czad!
No, to ja.
Tu jest szpital, dobrze widzę?
Tak, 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 tak.
Wyciągnij Wanię stamtąd, proszę.
Spróbuję.
Proszę.
Ale jestem czat.
Dobra, moi drodzy, muszę wyciągnąć Wanię stamtąd. Wyjazd ode mnie! Nie zabiorę cię! Sorry, kolego, musiałem. Jakie tu są fale w ogóle? Gdzie jest ten kurczę szpital? Gdzie jest czat? Czat! Czemu ten samochód jest cały w śniegu?
Mam go, mam go, mam go!
Co jest grane?
Jestem czat!
Wskakiwać!
Привет.
Żyjesz, Wania?
No, co się działo?
Ja pierdzielę, chłopie. Smęczura słyszałem. On tu jest.
Gdzie?
Nie mam pojęcia gdzie, no przed chwilą go słyszałem, gadał z Escobarem, ale go pobiliśmy.
Światło zgaś.
Ach, dobra.
Jestem czat w Brazylii.
Czad, masz takie czaderskie mięśnie?
No.
Weź no się przyfleksuj tu. Tu pod lampą, zobaczymy, jak wyglądasz.
Dobra. Z przodu czy z tyłu? O nie! O, pomogłem ci, jestem czat w Brazylii, czat!
Nara, Chad.
Zapamiętasz o mnie!
Co tu jakieś niewidzialne w tekstury to są, co jest grane? Dobra, Wania.
O.
Nie jest tak źle, jak, jak może się wydawać.
Ej, no.
Jak się czujesz?
No źle. Jeszcze flara za nami.
Dobra, to nieważne. Ważne, że smęczura znaleźli.
Zobacz lusterko.
Co? Daj spokój.
Była flara za nami.
Majaczysz, ty masz gorączkę. Słuchaj, musimy się zaszyć w jakieś bezpieczne miejsce.
No.
Tu jest latarnia opuszczona.
A patrz, tu jakieś ognisko jest.
Ło kurde, dawaj tam.
Dawaj.
Musimy się przekimać i rozkminić, gdzie on może być. Jak jest na wyspie, to już jestem spokojniejszy.
Ech. Ty, jakiś dziadyga tam jest.
No to dziadka się boisz? Ty, wielki policjant?
Dobra, tak, to ja.
No i gdzie ten dziadek?
Czekaj.
Tu jest.
Stać! Kto idzie? Kto idzie?
Ej, ej,
E, padnij!
O!
spokojnie, dziad.
A, to ty!
Co jest? Ja cię gdzieś widziałem.
Mm, możliwe.
Ania, czy ty widzisz tu gościa?
Salut!
Widzę.
A.
No co, chyba ślepy nie jest. No, salucik.
Dzień dobry, y, co ty tu robisz? Byłeś w kanałach, szczury, szczury.
Mm, no ja tu stoję, ja mam ognisko. Możecie tutaj przekimać. A co, czy mogę pomóc?
Widzowie, co jest? Szukamy smęczura.
Mhm. No to poczekaj, czekaj, czekaj. Tak, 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 no, no. Mówcie mi, mówcie mi, ptaki, smęczur. Szczur, tak? Szczur?
To ja wolę stąd chyba iść.
Ty!
No też... Czekaj, czekaj.
Odsuń się, siwy, dostaniesz zaraz.
A, a ty masz licencję na tą broń?
Gościu, ja jestem weteranem. Ja byłem w wojsku.
A ja w Kambodży walczyłem na froncie wschodnim.
To ucisz się. Ja tu gadam na poważne tematy. No, tak.
To po powiesz nam, gdzie go możemy znaleźć, czy nie? Jest na tej wyspie?
Tak, tak jest na tej wyspie. Jest blisko.
Uff.
Jest blisko. Tak naprawdę, wiecie, najciemniej jest pod latarnią. Czyli musicie szukać tam, gdzie śpiewają mewy.
Znowu szczury, ja pierdzielę, znowu masz szczury.
Nie, no dobra, żartuję. Musicie iść do willi tego czubka i tam, tam powinien być was ten szczur, smęczur, tak, ten on, no.
Zapisujesz? Willa?
Ta, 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 ta.
Dobra, dziadek, dzięki. Nie wiem, skąd ty się tu wziąłeś.
Ty szczury tu biegają jakieś.
Szczur, szczur się pali ci! Na ognisku!
Szczur? Tak, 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 biegnę, biegnę, no.
Pali się na ognisku!
E, a może go zjemy? Bo ja tak w sumie to nic nie jadłem.
Pś, pś, pś. Umarł. Dobra, lepszy ryc niż nic. Jedzmy te szczury.
No, dobra.
Musimy się wdrapać na górę.
E, to nie będzie chyba problemu. Widzisz jakiegoś strażnika?
Nie, ale są światła, dawaj szybko. Ta wieża będzie dla nas idealnym punktem widokowym, żeby móc powiedzieć coś więcej na temat tej willi, o której powiedział ten dziadyga. Czemu my w ogóle słuchamy jakiegoś gościa, który jest królem szczurów? No ale innej opcji chyba nie ma. No i co?
Gdzie my do cholery jesteśmy?
Cayo Perico, gościu. To nie jest ta willa, o której on mówił?
No, niby najciemniej, bo daleko latarni.
A tak, mówił coś o latarni?
No, coś tam mówił.
Wania, ja jestem przekonany, że smęczur tam jest.
No. Okej.
Masz plan?
Okay. Zflirtować willę i, i nie wiem, czy stałem się ślepym wojownikiem od tego uderzenia.
Co ty masz z oczami? Co ty gadasz za głupoty? Co?
Mo- możemy ich flirtować na ślepo.
Widzowie, ja wam dziękuję serdecznie za dziś. Ja nie wiem. Wania jest nienormalny.
Au!
Otwórz te oczy.
Nie ma...
Jesteśmy blisko Smęczura. Jest w tej willi i w kolejnym odcinku go dopadniemy. Do następnego. Zostawcie łapę w górę, jeśli wam się podobało. Moje gardło wysiada. Idę się kurować. Na razie.